A tam jest laboratorium bakteriologiczne, to tak troszeczkę nam wyszło. O, musieliśmy je tu po prostu wsadzić, bo tak zostało pominięte trochę to laboratorium. Myśmy myśleli, że się zmieści z analitycznym, ale tam przepisy pewne nie pozwoliły tego razem e, połączyć. No i tak tutaj żeśmy wygospodarzyli tą część na laboratorium bakteriologiczną. Tą część to jest praktycznie Jana Pawła. Specjalistyczne przychodnie.
Tak, tak, tak. Całe te wszystkie.
To wszystko zabieramy tutaj. Nie będzie nic w mieście. Te wszystkie specjalistyczne przychodnie szpitalne przechodzą tutaj. Po prostu organizacyjnie. Lekarz wychodzi w tej chwili ze szpitala i to trwa i trwa, nim dochodzi do Jana Pawła.
Tak musi być.
Tutaj jest na miejscu. Pięć minut i musi siedzieć za biurkiem.
Zaawansowana dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ten jeden procent to jest związany przede wszystkim z tym, że procedury przetargowe na wyposażenie na wiosnę tego roku nie powiodły się, ponieważ nie złożona została jedna kompleksowa oferta, a na taką szpital oczekiwał, za czterdzieści sześć milionów złotych. Po prostu takiego przypadku jeszcze w kraju nie było kompletacji tak wielkiej dostawy, co spowodowało, że procedura przetargowa została po-, powtórzona i teraz w czerwcu czekamy na otwarcie, na złożenie i otwarcie nowych ofert i od tego jest tak naprawdę uwarunkowane oddanie słupskiego szpitala. No w tle oczywiście pozostaje nam problem lądowiska, bo to jest bardzo istotna sprawa uruchomienia oddziału ratunkowego.
Czyli możliwe jest, że przeniesienie całego szpitala i również pacjentów przedłuży się? Miało być na wiosnę, na jesień?
No, miał, nie, nie, nie. To były założenia optymistyczne, deklarowane przez wykonawcę, który i tak miał w planach do końca maja kończyć inwestycje. Przez ponad miesiąc miały trwać prace odbiorowe i to mniej więcej to się pokrywa to z, z rzeczywistością. Natomiast na pewnym etapie wykonawca miał nadzieję, że przyspieszy i to była jego inicjatywa, że skończy wcześniej tę robotę, no ale niestety warunki zimowe, przedłużające się zimy, bardzo ciężkie, no, zweryfikowały, że trzeba wrócić było do tego planu i terminu pierwotnie założonego.